Czy wiedziałeś, że istnieją popularne owoce, które mogą właśnie teraz znajdować się w Twojej lodówce i które mogą pomóc w oczyszczaniu krwi oraz naturalnej kontroli cukrzycy? Wiele osób zmaga się z wysokim poziomem glukozy, nawet stosując dietę i biorąc leki, i nie rozumieją, dlaczego nic nie działa. Problem może tkwić w krwi przeciążonej toksynami, które uniemożliwiają działanie insuliny. W tym filmie odkryjesz pięć owoców, które działają jak prawdziwe naturalne filtry w organizmie, pomagając zmniejszyć stan zapalny, chronić trzustkę i stabilizować poziom cukru we krwi bez cudownych formuł. I nie, to nie są egzotyczne lub trudne do znalezienia owoce. Są to proste, dostępne i naukowo potwierdzone produkty. Ale uwaga, zignorowanie tych informacji może drogo kosztować Twoje zdrowie. Na początek napisz w komentarzu, z jakiej części świata mnie oglądasz. Uwielbiam wiedzieć, skąd mnie widzicie, a także napisz, czy masz cukrzycę, czy nie. Numer pięć. Borówka amerykańska. Są dni, kiedy ciało wydaje się cięższe, prawda? Jakby coś w nas się blokowało. Czasami to zawroty głowy przy wstawaniu z krzesła, innym razem nagłe zamglenie wzroku. Wiele osób uważa, że to po prostu wiek, ale w rzeczywistości krew może przenosić więcej cukru niż powinna. I co gorsza, robi to po cichu. Borówka amerykańska, choć mała, ma moc, która zaskakuje nawet lekarzy. Jest znana z ochrony komórek produkujących insulinę, a to kluczowe dla utrzymania kontroli nad glikemią. Jednak chodzi nie tylko o kontrolę. Chodzi też o zapobieganie zużyciu organizmu, gromadzeniu się toksyn i stanom zapalnym, które utrudniają swobodny przepływ krwi. Wyobraź sobie krew jako rzekę. Jeśli ta rzeka jest brudna, pełna śmieci, nurt słabnie. Tak właśnie działa nadmiar cukru we krwi, a borówka działa jak jeden z tych owoców, które oczyszczają tę rzekę od środka, ułatwiając glukozie prawidłowy przepływ. Możesz zapytać, czy sama borówka zrobi to wszystko? Oczywiście, że nie ma cudów, ale gdy jest częścią zrównoważonej codziennej diety, robi realną różnicę. I co najważniejsze, jest bezpiecznym pokarmem dla osób żyjących z cukrzycą. Ma niski indeks glikemiczny, czyli nie powoduje skoków cukru we krwi po spożyciu. Przeciwutleniacze zawarte w borówce działają jak tarcza w organizmie. Neutralizują stany zapalne, które z czasem mogą uszkadzać ważne narządy, takie jak wątroba i trzustka.
A kiedy te narządy są w stanie zapalnym, poziom glukozy rośnie, nawet jeśli jesz prawidłowo. Najnowsze badania pokazały, że osoby regularnie spożywające borówkę wykazują lepszą wrażliwość na insulinę, co oznacza, że organizm skuteczniej wykorzystuje ten hormon i zapobiega gromadzeniu się cukru we krwi. Najpiękniejsze jest to, że wszystko dzieje się w sposób naturalny, bez szkodzenia organizmowi. Znasz to uczucie zmęczenia pod koniec dnia, nawet jeśli nie zrobiłeś niczego specjalnego? W wielu przypadkach jest ono związane z cukrem, który pozostaje we krwi, zamiast zostać wykorzystany jako energia. Borówka pomaga organizmowi odzyskiwać tę energię i prawidłowo ją rozprowadzać, co zwiększa witalność, poprawia nastrój i nawet sen. I jeszcze jedno. Jest bogata w błonnik, co pomaga regulować pracę jelit, a to bezpośrednio wpływa na metabolizm cukru. Gdy jelita pracują prawidłowo, organizm lepiej reaguje na pokarm i unika niebezpiecznych skoków glikemii. To owoc tak wszechstronny, że wydaje się stworzony specjalnie dla tych, którzy chcą żyć dłużej i zdrowiej. Wiele osób unika owoców, myśląc, że wszystkie podnoszą poziom cukru. Ale to jeden z największych mitów wynikających ze starych i źle wytłumaczonych porad. Borówka jest jednym z najbezpieczniejszych owoców dla diabetyków, właśnie dlatego, że ma mało kalorii i nie obciąża organizmu. Teraz zwróć uwagę na ważny szczegół. Borówkę należy spożywać w naturalnej postaci, bez cukru, syropów czy słodkich polew. Jedna dzienna porcja, około pół filiżanki, wystarczy, by przyniosła korzyści. Można ją jeść razem z naturalnym jogurtem bez cukru lub jako część zbilansowanej sałatki owocowej. A dla tych, którzy mieszkają w miejscach, gdzie borówka jest droższa lub trudniejsza do zdobycia, warto szukać jej na targach, lokalnych rynkach lub w formie mrożonej, pod warunkiem, że bez dodatku konserwantu. Forma nie zmienia znacząco korzyści. Najważniejsze jest, aby regularnie i świadomie włączać ten mały owoc do codziennej diety. Czy zdarzyło ci się czuć, że mimo starań w diecie poziom glukozy pozostaje wysoki? To dlatego, że organizm potrzebuje wsparcia, by funkcjonować prawidłowo. I tu właśnie wchodzi borówka, jako naturalne narzędzie do oczyszczania, równoważenia i ochrony. Bez przesady, bez pustych obietnic, ale z realnymi rezultatami. Pomyśl o tym jak o codziennej trosce o siebie. Tak jak myjesz zęby czy bierzesz prysznic, dbanie o krew jest aktem miłości własnej. A borówka może stać się twoim sprzymierzeńcem w tym procesie. Nie musisz zmieniać wszystkiego od razu.
Możesz zacząć właśnie tutaj. Numer cztery. Gruszka. Gruszka to ten owoc, który wydaje się zbyt prosty, aby przyciągać uwagę. Jednak pod miękką skórką kryje jeden z największych sekretów dla tych, którzy chcą kontrolować poziom glukozy we krwi z większą równowagą i lekkością. Gruszka syci, oczyszcza i chroni. Wszystko to z delikatnością i słodyczą. Osoby żyjące z cukrzycą wiedzą, jak trudno jest utrzymać uczucie sytości bez przesadzania z ilością jedzenia. Gruszka ma unikalną kombinację. Jest bogata w błonnik rozpuszczalny, głównie pektynę, która w jelitach zamienia się w żel. Ten żel spowalnia wchłanianie cukrów z pożywienia. Ten naturalny proces pomaga organizmowi unikać skoków glikemicznych, tych niebezpiecznych momentów, gdy poziom cukru we krwi gwałtownie wzrasta. Dodatkowo gruszka działa kojąco na żołądek, co jest idealne dla osób, które odczuwają dyskomfort po posiłkach. Wielu pyta mnie, ale czy gruszka nie jest zbyt słodka? Odpowiedź jest prosta. Jest słodka w smaku, ale lekka pod względem ładunku glikemicznego. Oznacza to, że nie obciąża organizmu i może być doskonałą opcją na deser lub przekąskę między posiłkami, bez wyrzutów sumienia, bez obaw. Kolejnym ważnym aspektem jest to, że gruszka ma łagodne działanie moczopędne. Pomaga to usuwać nadmiar płynów i zmniejszać obrzęki. Gdy krew jest czystsza, krążenie się poprawia, serce pracuje łatwiej, a nerki również są odciążone. Dla tych, którzy odczuwają ciągłe zmęczenie lub walczą z opuchlizną nóg, włączenie gruszki do codziennej diety może być prostym, ale potężnym krokiem. Gruszka wspomaga wątrobę w lepszym metabolizowaniu cukrów, co sprzyja naturalnej regulacji poziomu glukozy. I tutaj pojawia się szczegół, o którym mało kto pamięta. Tekstura gruszki, którą żuje się powoli, również wspomaga trawienie i daje większą przyjemność z jedzenia. To bardzo ważne dla osób, które mają problem z lękiem żywieniowym, częstym zjawiskiem u osób z niekontrolowaną cukrzycą. Gruszkę można jeść razem ze skórką, pod warunkiem, że została dokładnie umyta, ponieważ to właśnie w skórce znajduje się większość naturalnych przeciwutleniaczy. Chronią one komórki przed stresem oksydacyjnym, który przyspiesza starzenie się organizmu i pogarsza stany zapalne. Kolejną, mniej znaną korzyścią jest poprawa pracy jelit. Gdy jelita funkcjonują prawidłowo, cały organizm reaguje z większą równowagą, a to ma bezpośredni wpływ na poziom glikemii, ponieważ jelita wpływają na wchłanianie składników odżywczych i ogólny metabolizm. Osoby, które odczuwają zawroty głowy, osłabienie lub wahania nastroju w ciągu dnia mogą mieć ukryte zaburzenia poziomu cukru we krwi. Gruszka dzięki swojemu łagodnemu i trwałemu działaniu pomaga stabilizować ten proces, przynosząc spokój ciału i umysłowi. Warto pamiętać, prawdziwe owoce nie są wrogiem dla osób z cukrzycą. Szkodzą nadmiary, produkty ultraprzetworzone i dezinformacja. Gruszka to dar natury, który został nam dany z konkretnym celem. Odżywia, równoważy i daje poczucie ukojenia. Nie musi być droga ani trudna do zdobycia. Gruszka jest dostępna praktycznie na każdym targu i w każdym markecie i nie wymaga skomplikowanego przygotowania. Wystarczy ją dobrze umyć i zjeść uważnie, z troską, jako część codziennej rutyny dbania o ciało bez pośpiechu i bez presji. Numer trzy. Awokado. Awokado jest często źle rozumiane, ponieważ jest to owoc bogaty w tłuszcze, wiele osób go unika, jednak niewielu wie, że oferuje on dokładnie taki rodzaj tłuszczu, którego organizm potrzebuje, aby chronić trzustkę i wspierać naturalną kontrolę poziomu glukozy we krwi. Dobre tłuszcze zawarte w awokado, nazywane jednonienasyconymi, nie podnoszą poziomu cukru, nie powodują tycia, gdy są spożywane z umiarem, a dodatkowo pomagają zmniejszyć oporność na insulinę. Oznacza to, że organizm zaczyna lepiej wykorzystywać insulinę, którą sam produkuje. To jeden z kluczowych punktów dla osób z cukrzycą typu drugiego. Często problemem nie jest brak insuliny, ale to, że organizm nie reaguje na nią prawidłowo. Awokado działa właśnie tutaj, poprawiając tę odpowiedź i zmniejszając skoki poziomu cukru po posiłkach. Co więcej, jest ono bogate w błonnik i to nie byle jaki błonnik. Są to włókna, które spowalniają trawienie i wchłanianie cukrów. Dzięki temu pożywienie przekształca się w energię w bardziej zrównoważony sposób, bez tych uciążliwych wzlotów i upadków. Osoby, które odczuwają nagłą słabość w środku poranka lub senność po obiedzie, mogą zmagać się z tymi skokami glikemicznymi. Awokado pomaga utrzymać stabilny poziom energii, unikając wahań, które wpływają na samopoczucie, koncentrację i ogólny komfort życia. Kolejną zaletą jest działanie przeciwzapalne. Awokado zawiera naturalne związki zmniejszające ciche stany zapalne, te, które nie bolą, ale stopniowo uszkadzają narządy. Trzustka, odpowiedzialna za regulację poziomu glukozy, jest jednym z organów najbardziej narażonych na takie uszkodzenia. Osoby z cukrzycą muszą także szczególnie Dbać o serce. Awokado wspiera również ten aspekt. Obniża poziom złego cholesterolu, L D L, i wzmacnia dobry cholesterol, H D L, pomagając w zapobieganiu zawałom, udarom i innym powikłaniom, które mogą pojawić się z czasem. Możesz się zastanawiać, jak włączyć awokado do diety bez przesady. Odpowiedź tkwi w prostocie. Jedna łyżka dziennie na śniadanie lub jako przekąska w ciągu dnia już wystarczy na początek. Można jeść je samo, z dodatkiem cytryny albo zmiksowane. Z odrobiną wody i mięty. Unikaj mieszania awokado z cukrem czy mlekiem skondensowanym, jak to bywało w starych przepisach. Awokado nie potrzebuje cukru, aby być zdrowe i smaczne. Gdy kubki smakowe się przyzwyczają, organizm odwdzięcza się lepszym samopoczuciem i większą stabilnością. Jeśli chcesz kontrolować poziom glukozy, nie polegając wyłącznie na lekach, włączenie awokado do diety może być bezpieczną strategią. Nie jako cud, ale jako część inteligentnej, świadomej i szanującej ciało zmiany stylu życia. Co więcej, badania wskazują, że osoby regularnie spożywające awokado mają mniejsze ryzyko powikłań cukrzycy, takich jak problemy z nerkami czy wzrokiem. Dzieje się tak, ponieważ awokado działa jednocześnie na wiele procesów w organizmie. Taki pokarm przynosi spokój, nie tylko ciału, ale i umysłowi. Gdy poziom glukozy jest stabilny, poprawia się nastrój, sen przychodzi łatwiej, a pamięć funkcjonuje lepiej. Wszystko to zaczyna się od jednej prostej łyżki owocu, którego wielu unikało z niepotrzebnego strachu. Numer dwa. Jabłko. Jabłko to jeden z tych owoców, które towarzyszą nam od dzieciństwa. Jednak niewielu wie, że odgrywa ono kluczową rolę w wewnętrznym oczyszczaniu organizmu, zwłaszcza tętnic i krwi, gdzie nadmiar cukru może z czasem wyrządzać poważne szkody. Jabłko jest bogate w pektynę, rozpuszczalny błonnik, który pomaga wymiatać zły cholesterol L D L i spowalnia wchłanianie glukozy do krwiobiegu. To oznacza mniej skoków, więcej równowagi i trzustkę, która pracuje bez przeciążenia. Jeśli kiedykolwiek poczułeś przyspieszone bicie serca bez wyraźnego powodu lub masz problemy z ciśnieniem, wiedz, że może to być związane ze stanem twoich tętnic. Gdy są zatkane lub w stanie zapalnym, krew musi płynąć z większym wysiłkiem.
I tutaj jabłko może działać delikatnie, ale skutecznie. Działa jako sprzymierzeniec krążenia, pomagając utrzymać ściany naczyń krwionośnych w czystości i elastyczności. A to nie wszystko. Jabłko zawiera także przeciwutleniacze, takie jak kwercetyna, które chronią organizm przed szkodliwymi skutkami przewlekłego stanu zapalnego. Osoby z cukrzycą są bardziej narażone na powikłania sercowo-naczyniowe. Ryzyko to wzrasta jeszcze bardziej w przypadku braku ruchu, niewłaściwej diety lub obciążeń genetycznych. Włączenie jabłka do codziennej diety to prosty krok, który ma bezpośredni wpływ na profilaktykę. Jedno jabłko dziennie, ze skórką i dobrze umyte, może wiele zmienić w twoim zdrowiu. Można je spożywać na śniadanie, w plastrach z owsianką lub jako przekąskę popołudniową z filiżanką herbaty. Najważniejsze jest, aby było jedzone w naturalnej formie, bez cukru czy sztucznych słodzików. Czy zauważyłeś, jak jabłko dobrze podtrzymuje uczucie sytości? Dzieje się tak, ponieważ połączenie błonnika i wody w jabłku wydłuża uczucie nasycenia, zapobiegając nagłym napadom głodu, które często prowadzą do podjadania niezdrowych przekąsek. Co więcej, jabłko wspomaga regulację pracy jelit, co bezpośrednio wpływa na metabolizm. Zaparcia mogą utrudniać prawidłowe wchłanianie składników odżywczych i wpływać na kontrolę poziomu glukozy. Jabłko działa w tym procesie jako cichy organizator zdrowia układu trawiennego. Nie jest przesadą powiedzieć, że jabłko pomaga zapobiegać nawet poważniejszym powikłaniom cukrzycy, takim jak problemy ze wzrokiem czy nerkami. Dzieje się tak dlatego, że zmniejsza ono stan zapalny w organizmie, który często przebiega bezobjawowo, ale stopniowo niszczy zdrowie. Oto ciekawy szczegół. Jabłko wspiera również zdrowie mikrobioty jelitowej, czyli wzmacnia dobre bakterie w jelitach. A kiedy mikroflora jest w dobrej kondycji, cały organizm lepiej reaguje, w tym także układ odpornościowy i metabolizm glukozy. Jeśli należysz do osób, które boją się jeść owoce w obawie przed podniesieniem poziomu cukru, przemyśl to jeszcze raz. Jabłko spożywane z umiarem może być przełomem. To owoc dostępny, stabilny i nie powoduje gwałtownych reakcji w organizmie. Przeciwnie, przynosi równowagę. Wiele problemów związanych z cukrzycą można by było zapobiec. Dzięki prostym zmianom. Jabłko jest tego idealnym przykładem. Codzienny, mały gest, który oczyszcza, reguluje i chroni, bez skomplikowanych formuł czy cudownych obietnic. Jeśli już regularnie jesz jabłka, podziel się w komentarzach, w jaki sposób to robi.
Może to być przepis, pora dnia lub jakiś szczególny sposób przygotowania. A jeśli jeszcze nie masz tego nawyku, może właśnie teraz nadszedł czas, aby dać szansę swojemu sercu i swojej krwi. Numer jeden. Jeżyna. Jeżyna może być niewielka rozmiarem, ale jej wpływ na zdrowie jest ogromny, zwłaszcza dla tych, którzy walczą z cukrzycą lub chcą uniknąć powikłań, które ta choroba może powodować. Ten mały owoc skrywa potężne właściwości pomagające organizmowi utrzymać kontrolę nad poziomem glukozy. Jeżyna jest bogata w antocyjany, substancje działające jak naturalni regulatorzy poziomu cukru we krwi. Ale to nie wszystko. Związki te chronią również wątrobę, poprawiają wrażliwość na insulinę i pomagają zmniejszyć uszkodzenia komórek wywołane przez wolne rodniki. Dla tych, którzy mają trudności z utrzymaniem stabilnej glikemii, mimo stosowania diety, jeżyna staje się strategicznym sprzymierzeńcem. Moduluje ona uwalnianie insuliny, pomagając organizmowi lepiej wykorzystywać ten kluczowy hormon bez nadmiernego obciążenia trzustki. I nie mówimy tutaj o cudzie, ale o naukowo potwierdzonych faktach. Badania pokazują, że jeżyna ma bezpośredni wpływ na obniżanie poziomu cukru po posiłkach, co czyni ją idealnym wyborem na przekąski, na przykład między obiadem a kolacją. Kolejny ważny punkt. Jeżyna pomaga zapobiegać skokom glikemii, które wywołują objawy takie jak zmęczenie, zamglone widzenie, a nawet problemy z pamięcią. Kiedy takie skoki są częste, organizm cierpi w ciszy, a jeżyna działa, łagodząc to wewnętrzne uszkodzenie. Czy odczuwasz spadek energii bez wyraźnego powodu w ciągu dnia? Jeżyna może także tutaj pomóc. Poprawia metabolizm komórkowy, co oznacza więcej prawdziwej energii i mniej uczucia wyczerpania, nawet bez dużego wysiłku fizycznego. Jeżyna jest również przyjacielem jelit. Dzięki zawartości błonnika i właściwościom przeciwzapalnym wspomaga regulację pracy jelit oraz wzmacnia florę bakteryjną, co jak już wiemy ma bezpośredni związek z kontrolą glikemii, nastrojem i snem. Jeszcze jedna zaleta warta złota. Jeżyna ma niski indeks glikemiczny i jest niskokaloryczna. To czyni ją idealnym owocem do włączenia do diety diabetyków, bez obawy o destabilizację poziomu cukru lub utrudnienie kontroli wagi. Wielu starszych ludzi zmaga się z zapaleniem stawów, bólami mięśni lub sztywnością po przebudzeniu. Jeżyna dzięki swoim bioaktywnym związkom ma również działanie przeciwzapalne i antyoksydacyjne, pomagając łagodzić te dolegliwości i poprawiając jakość życia.
Jeżynę można spożywać na świeżo, w formie mrożonej lub jako napar z liści, pod warunkiem, że bez dodatku cukru. Jeśli zdecydujesz się na formę kapsułek lub proszku, najlepiej skonsultować się z lekarzem lub dietetykiem, aby dobrać odpowiednią dawkę. Jeśli szukasz naturalnego sposobu na jednoczesną ochronę trzustki, wątroby i krwi, znajdziesz w jeżynie kompleksowego sprzymierzeńca. Działa ona na wielu poziomach organizmu, przynosząc kumulatywne efekty, które z czasem przekładają się na większą równowagę, energię i ochronę. Nawet osoby dopiero zaczynające zmieniać swoje nawyki mogą odnieść korzyści. Włączenie jeżyny do codziennej rutyny nie wymaga wielkiego wysiłku ani dużych wydatków. To cicha, ale stała troska, jak czuły gest, który codziennie ofiarowujesz swojemu ciału. Na naszym kanale znajdziesz pełną playlistę z filmami o odżywianiu, cukrzycy i długowieczności. Kliknij teraz i kontynuuj naukę, jak dbać o swoje ciało w sposób naturalny i świadomy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i włączyć powiadomień, ponieważ co tydzień publikujemy nowe treści tworzone z dużą starannością i odpowiedzialnością. Pamiętaj, informacje tutaj mają charakter edukacyjny i nie zastępują konsultacji z lekarzem lub dietetykiem. Dbaj o siebie z troską, wiedzą i profesjonalnym wsparciem.